Gminny Ośrodek Kultury w Gromniku zorganizował zimowy konkurs pod tytułem Lepimy bałwana, w którym udział wzięli uczniowie klas 1-3 Szkoły Podstawowej w Gromniku. Dla dzieci była to nie tylko wspaniała zabawa połączona ze spędzeniem czasu na świeżym powietrzu, ale również radość z wzięcia udziału w tegorocznym konkursie. Organizatorzy przygotowali dla wszystkich dzieci pamiątkowe dyplomy oraz słodkie upominki. W pięknym, zimowym klimacie powstało 5 bałwanków, które można podziwiać na placu przed amfiteatrem letnim w Gromniku.
Milan, powiedz, jak się dzisiaj bawiłeś?
Bardzo super.
A co robiliście?
Lepiliśmy bałwana. Ma włosy z złot i guziki, marchewkę, kapelusz owinięty szalem i spódnicę.
Możesz sobie zobaczyć. Kto robił takiego pięknego bałwanka?
Nasza cała grupa przede wszystkim.
A która to grupa?
Pierwsza B.
Powiedz, jakie jeszcze zabawy lubicie na śniegu?
Jeździć na sankach i rzucać się śnieżkami.